Cześć, z tej strony Agile Hunters,
czyli Basia Rogala i Patrycja Górka.
Zapraszamy do naszego podcastu
Agile bez scenariusza. Cześć, witaj w kolejnym odcinku podcastu Agile bez scenariusza. Dzisiaj usłyszysz wersję audio jednego z najpopularniejszych artykułów na naszym blogu pod tytułem Trzy najważniejsze artefakty Scruma. Ten blogpost cieszy się niezmienną popularnością od 2019 roku, czyli od momentu, w którym go wydałyśmy. Dlatego postanowiłyśmy nagrać go także w wersji audio. Miłego słuchania! Trzy najważniejsze artefakty Scruma, czyli zwięzły fundament tego, co powinniśmy o nich wiedzieć. Czym jest artefakt? Gdy zadałam to pytanie w pokoju projektowym, usłyszałam w odpowiedzi, ale to zależy w jakim kontekście. Słowo artefakt jest homonimem i w zależności od dziedziny ma różne znaczenia. I tak na przykład w świecie gier i fantastyki oznacza cenny i trudny do pozyskania przedmiot o potężnych mocach. Natomiast w informatyce jest to wada będąca skutkiem ubocznym zastosowania poszczególnych algorytmów komputerowego tworzenia lub przetwarzania mediów. Mamy więc dwa skrajne pojęcia. W jednej z dziedzin oznacza to coś potężnego, magicznego i pozytywnego. Natomiast w drugiej jest to wada, ubytek, a więc cecha negatywna. Czym są więc artefakty w Scrumie? Czymś pozytywnym czy negatywnym? Czymś, bez czego proces nie może istnieć? Zgodnie z ogólną definicją, artefakt, z łaciny artefactum, sztucznie wykonane, to zdarzenie, przedmiot będący wytworem ludzkim, a więc widoczna i namacalna rzecz. Artefakty Scruma reprezentują pracę lub wartość niezbędną do utrzymania transparentności oraz umożliwiają dokonywanie inspekcji i adaptacji. Ken Schwaber i Jeff Sutherland spisali je w taki sposób, żeby zmaksymalizować dostępność i czytelność kluczowych informacji wśród zainteresowanych, tak aby rozumieli dany element artefaktu tak samo. Artefakt nie jest więc magicznym przedmiotem, ale czymś, bez czego proces scrumowy nie może istnieć. Czym dokładniej są artefakty Scruma? O tym za chwilę. Backlog produktu. Backlog produktu to uporządkowana lista wszystkiego, co powinno zostać wdrożone do produktu. Jest to jednocześnie jedyne miejsce, w którym powinny być trzymane wszystkie wymagania dotyczące zmian czy też usprawnień. Istnieje tak długo, jak istnieje produkt. Jest stale poszerzany o nowe elementy. Jest dynamiczny i jego zawartość zmienia się, umożliwiając tworzenie funkcjonalnego produktu gotowego do wydania. Product Owner jest odpowiedzialny za jego kształt, przy czym może to robić sam lub dzielić się tym zadaniem z deweloperami. Jednak to on ostatecznie odpowiada za zawartość, dostępność i priorytetyzację.
W praktyce wygląda to więc różnie. Czasem Product Owner dostarcza wszystkie wymagania w postaci obszernej dokumentacji i prosi deweloperów o rozbicie jej na zadania. Sam Product Owner jedynie wyjaśnia wątpliwości związane z brakami w dokumentacji. Innym razem właściciel produktu rozpisuje zespołowi zadania, które wspólnie omawiają na przykład na refinemencie. Sposobów podejścia do tematu jest wiele. Scrum Guide nie nakazuje jednego. Każdy zespół powinien empirycznie wypracować swoją własną drogę do zrozumienia produktu. Backlog sprintu. Backlog sprintu to lista zadań wybrana z backlogu produktu oraz plan na wytworzenie inkrementu i realizację celu sprintu. To forecast, prognoza, a nie sztywna umowa pomiędzy product ownerem i deweloperami. Jego zawartość może się zmienić w trakcie sprintu, na zasadzie negocjacji pomiędzy wyżej wymienionymi rolami. Przy jego tworzeniu można wykorzystać różne metryki, m.in. analizować velocity czy capacity. Podczas wspomnianych negocjacji nadrzędną wartością jest wspomniany wcześniej cel sprintu. Jest on niezmienny w trakcie trwania całego sprintu i wszystkie zmiany w backlogu nie mogą negatywnie wpływać na jego realizację. Warto zawsze pamiętać, że backlog sprintu jest własnością deweloperów i tylko oni mogą go modyfikować. Aby deweloperzy mogli stale usprawniać swoją pracę, w backlogu sprintu może znaleźć się na przykład jedno zadanie z retrospektywy, ale nie musi. To tylko propozycja. Increment. Increment jest sumą ukończonych elementów product backlogu i wszystkich inkrementów z poprzednich iteracji. Każdy element backlogu musi spełniać definicję ukończenia, która jest ustalana przez Scrum Team. Przyrost, czyli nasz increment, który powstaje po sprincie, powinien być potencjalnie gotowy do wydania. Oznacza to, że po każdym sprincie właściciel produktu powinien móc udostępnić produkt światu. Za dostarczenie przyrostu odpowiada cały Scrum Team. Deweloperzy są odpowiedzialni za jego budowanie i jakość. Z kolei Scrum Master pomaga zespołowi w budowaniu tego produktu, chociażby poprzez usuwanie przeszkód czy dbanie o proces. Natomiast właściciel produktu dostarcza nie tylko poszczególne wymagania, ale także ogólną wizję produktu i dba o dostarczanie wartości biznesowej. Dlaczego najważniejsze? Może zastanawialiście się, dlaczego w tytule pojawiło się słowo najważniejsze, skoro Scrum wyróżnia tylko trzy artefakty. Wzięło się ono z doświadczenia, jakiego nabrałam przy próbie zrekrutowania kolejnego Scrum Mastera do organizacji. Jednym z pytań sprawdzających podstawową wiedzę było właśnie wymienienie artefaktów. Zdziwiłoby Was, jak przeróżne były odpowiedzi. Artefakty Scruma są trzy. Żaden nie jest najważniejszy. Żaden nie jest ważniejszy od drugiego. Wszystkie są zależne od siebie.
Cały zespół powinien dbać o ich przejrzystość, która pomaga w codziennej inspekcji i adaptacji naszej pracy. Dzięki takiej kooperacji sprawiamy, że podwaliny Scruma istnieją nie tylko na papierze, ale i w świecie rzeczywistym. Pamiętajmy, że sami autorzy Scruma piszą o nim: łatwy do zrozumienia, trudny do opanowania. Nikt nie mówi, że łatwo jest pielęgnować i dbać o artefakty. Jednak zgodnie z ideą powinniśmy próbować znaleźć najlepsze rozwiązanie dla naszego zespołu i wytwarzanego produktu. Podsumowanie. Powyższy tekst to tylko pigułka. Kilka dodanych słów do opisu z przewodnika, do którego lektury oczywiście zachęcamy. Wracaj do niego jak najczęściej, szczególnie jeśli pojawiają się kolejne aktualizacje. Zachęcamy do zajrzenia do pozostałych artykułów w serii o artefaktach na naszym blogu agilehunters.com.
Słuchaczko, słuchaczu, dziękujemy, że nas słuchasz i przy okazji zapraszamy na naszego bloga agilehunters.com, gdzie znajdziesz treści w formie pisanej, jak i również przydatne informacje o tym, jak skorzystać z mentoringu, czy jak zapisać się na szkolenie, między innymi na szkolenie Doskonały Scrum Master, którego kolejna edycja już wkrótce. Dziękujemy, do zobaczenia.